Cześć. Mój komputer, zobaczcie. Dysk był sklonowany z 500 giga na 256 giga. Jak widzicie, jeszcze jest zapas, no ale proporcjonalnie zostały podzielone dyski. Tu nam miejsca brakuje, można powiedzieć. Tu mamy za dużo miejsca. Musimy zrobić z tym porządek. Ok, co robimy? Otwieramy sobie narzędzia administracyjne. Otwieramy sobie kalkulator. Ok, to nam się przyda. Zarządzanie komputerem. Magazyn, zarządzanie dyskami. I tutaj mamy nasz dysk. Tak? Mamy C, mamy data, czyli D. I teraz popatrzcie na to. Mamy tutaj 161 GB. My tak naprawdę wykorzystujemy niewielką część tego dysku, bo jakieś 40, więc spokojnie możemy przeznaczyć 100 GB na tą, a resztę wrzucić sobie na C, rozszerzając. I teraz zobaczcie. Prawy przycisk myszy, zmniejsz wolumen. Ok, całkowity rozmiar przed zmniejszeniem, rozmiar dostępnego miejsca do zmniejszenia, wprowadź ilość miejsca do zmniejszenia, tym się zajmiemy, i całkowity rozmiar po zmniejszeniu. My po zmniejszeniu chcemy uzyskać partycję 100 gigową, tak? Czyli 100 gigabajtów razy 1024 megabajty to jest 102 400 megabajtów, tak? Czyli tu musi być 102 400 megabajtów, więc odetnijmy sobie tą końcówkę tutaj, czyli 61,23 razy 1024, no to o tyle, powiedzmy, chcemy zmniejszyć naszą partycję, nawet no nie o tyle, bo tu wtedy będzie niepełno. Zobaczcie, jeżeli teraz by w eksploratorze 1296, tak, podzielić na 1024, to eksplorator Windows by nam pokazał tutaj 99. No my chcemy mieć całą stówkę, więc musimy tutaj troszeczkę sobie, o, tak jest 100 GB, tak? Zmniejszamy, mamy nieprzydzielone miejsce, a tutaj jak widzicie po odświeżeniu mamy 100 GB. Ok, to mamy. I teraz zobaczcie, kolejną rzeczą, no z tego nieprzydzielonego tego tutaj miejsca nie widzimy oczywiście, ale możemy sobie tutaj stworzyć na przykład nowy dysk, tak? No zmniejszyliśmy, załóżmy, że kupiliśmy sobie komputer, miał tylko partycję C, zmniejszamy tak jak ja pokazałem i sobie tutaj na przykład tworzymy kolejną partycję, dalej, dalej, dalej i mamy nowy. I tu nam się pojawił nowy dysk. No ale my tego nie chcemy, więc usuniemy ten wolumin.
No i to nieprzydzielone jakoś trzeba teraz tutaj. Tylko zobaczcie. Tak jak tą partycję możemy sobie rozszerzyć i to miejsce dodać, czyli tak, że tak powiem, suwaczek by się nam tu przesunął, tak tutaj już nie za bardzo mamy gdzie. I możemy tylko zmniejszyć ten wolumen. I to też niedużo, bo jest prawie cały zapchany. Mamy też partycję tutaj, to jest partycja odzyskiwania i ona tutaj jest, i my jej nie możemy jakoś przeciągnąć, nie możemy jej tutaj, nie możemy sobie miejsca tak zmieniać. O. Musimy wykorzystać aplikację firm trzecich. Dobra, no to to już mamy. To teraz zobaczcie. Disk Genius. Odpalimy sobie aplikację. Załadowała nam partycję i mamy tutaj partycje systemowe. Mamy Windows, mamy tą małą partycję, która nam przeszkadza, mamy data. Ok, klikamy sobie prawym przyciskiem myszy. Tu mamy 61,2 wolnego miejsca, tak? Na Windows C mamy 76,7. Dajemy sobie rozszerz partycję C. Wybieramy sobie, że chcemy te wolne miejsce rozszerzyć. I tu mamy te wolne miejsce, które możemy scalić z Windows C. Tak samo tutaj możemy sobie zachować nieprzydzielone, możemy sobie utworzyć nową partycję, tak jak wcześniej mówiliśmy. No ale my sobie scal z partycją Windows, tak? Bo tak chcieliśmy.
Ok, startujemy. Komunikat, że możemy utracić dane. Następnie komunikat, jakie czynności ma wykonać program. Tutaj mamy informację krótką, że jest to systemowa partycja i musimy uruchomić poza systemem. Cały proces się wykona. Ok, to uruchamiamy ponownie system Windows i ja zaraz zatrzymam nagrywanie, po czym przełączę się na aparat, żeby było widać ekran, jak przebiega cały proces.
No i dobra, dajemy OK. Zobaczymy, jak to wygląda cały ten proces. Asus. Dobra, on sobie tu odpalił Windowsa PE, czyli sobie stworzył. Zobaczcie, ciach, ciach, ciach. Wszystko dzieje się samo. Sprawdź błędy na partycji. Sobie od razu posprawdza. To jest SSD dysk, więc idzie to szybko. I zobaczcie, zmień rozmiar data D. On tu zmienia data D, bo on sobie to po prostu te dane przenosi. On sobie przenosi dane, przesuwa je jakby, nie? Więc to jest takie inteligentne. Tam był chyba plik wymiany, więc on to sobie teraz musi troszeczkę poprzenosić. I chwilę to potrwa. 12 minut. Ja na razie wstrzymam i pokażę Wam, jak już będzie ku końcowi.
Ok, zobaczcie, plik wymiany przenosi już jest końcóweczka, pokazywało 12 minut, jednak czas przebiegu jest dużo krótszy, dysk SSD tak szacował pewnie na podstawie danych. Przenosi ten plik wymiany, później przesuwa partycję trzecią do tyłu, czyli to jest ta taka wąska partycja tutaj, to jest partycja numer 3, on ją przesuwa, bo teraz tak, te dane wszystkie przeniósł, tu skończył, tu gdzieś zaczął, teraz tą partycję przyklei do tej jakby, no i to tak jest. Zobaczcie, teraz przesuwa i zwiększa pojemność C, to też tylko chwileczkę, chwileczkę zajmie. I mamy Windows, mamy partycję 138 GB. On teraz powinien się sam uruchomić. No i zaraz po włączeniu zobaczymy, czy tak rzeczywiście jest. Także jak widzicie, ten programik ma interfejs też polski, natomiast tą pierwszą czynność, którą pokazywałem, zmniejszenie tego. Tylko moment, może się zalogujemy. Na roota, ok. Powinno być wszystko dobrze. O, dobra. Komputer, jak widzicie, mamy 100, tutaj mamy 137 już, więc pozbyliśmy się. A jak to wygląda właściwie w tych narzędziach administracyjnych systemu Windows? Mamy zarządzanie komputerem, mamy zarządzanie dyskami, magazyn, zarządzanie dyskami i tutaj mamy tak jak było, tak, czyli przeniesione, nie mamy miejsca niezagospodarowanego, ale też nie usuwaliśmy partycji odzyskiwania, bo gdybyśmy powiedzmy mieli jakiś dysk i nie zależałoby nam na tej partycji, to wszystko zrobimy tutaj w eksploratorze, bo sobie tą usuniemy, tą sobie zmniejszymy, a tą sobie rozszerzymy. To wtedy nie ma problemu. No, także tak to wygląda. Pozdrawiam, mam nadzieję, że ten filmik się Wam przyda. No i cóż, do zobaczenia.